Fajnie, w porównaniu z pierwszą wypowiedzią to dzisiaj jest idealnie, znaczy idealnie, przepraszam, tak mówię idealnie, ale jest nutka, nutka optymizmu, co Pan powiedział i z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Bo pierwsza to była troszeczkę inna, ale fajnie, fajnie jest. Ale ja mam, tutaj są mieszkańcy ulicy Polnej. Czy mógłby Pan coś powiedzieć, bo są ludzie zdesperowani, właśnie tak jak ta Pani mówi.
Właśnie. Zdesperowani jesteśmy po prostu. Przez dziesięć lat, proszę pana, na naszym, panie burmistrzu, nic nie zrobiono.
O, to tyle chciałem, dziękuję.
Przez dziesięć lat, jak mamy suchą wodę.
Przepraszam, proszę Panią, ewentualnie ja Państwu mieszkańcom też udzielę głosu, jeśli Państwo poprosicie, także myślę, żeby nie przeszkadzać jedni drugim, wtedy będzie każdy to, co chce wypowiedzieć, zapytać, wypowie, a będzie to znacznie sprawniej.
Dobrze. Dobrze, nie ma sprawy. Tylko my... Tak. Dobrze.
Radny tyle. Czy ktoś w sprawie ulicy Polnej w takim razie z mieszkańców chciałby coś dodać, to proszę bardzo.
Tak, tak, tak. Tak, nie wiem, czy...
Proszę się przedstawić, żeby Pani do protokołu.
Yy, nazywam się Pakulak Maria, ja mieszkam już ponad trzydzieści lat w ulicy Polnej. Proszę pana, proszę państwa, tak jak my mieszkamy, to nie mieszka nikt. Bo gdzie by nie jechać, na wsiach, w pobliżach, jest, u nas jest tragedia po prostu. Wiosną nas zalewa, byliście państwo świadkiem, niektórzy z Urzędu Miasta dwa lata temu, wszystko wypłynęło, bo jest po prostu źle zrobiona droga. U nas się łata, nie wiem, wodociąg był zrobiony, podejrzewam, że dziesięć lat temu. I kolosalne pieniądze żeśmy za to zapłacili, bo ja uważam, że chyba nikt tyle nie zapłacił, co my nasi mieszkańcy, mało ważne. I przez tyle lat jest nie robione nic. Jest droga reperowana, że przez tyle lat to tyle naprawdę pieniędzy poszło, że już podejrzewam, żeby była, byłby asfalt. I mieszkamy dalej jako po prostu druga kategoria. Tam nie można przejść pieszo, nie można przejechać rowerem ani samochodem. Tam się niszczą buty, samochody. Ja nie wiem, przecież to, to nie jest kilometry dróg. Myśmy już chodzili do różnych tych. Tam jest tydzień dobrze, jak nawiozą. Był przed tym żużel, żużel nie, teraz szuter. Szuter jeszcze chyba jest gorszy jak żużel, bo są takie dołki, że jak ktoś tu jedzie pierwszy raz tą drogą, to po prostu może wypaść samochodem, bo tam jest dołek nieraz o trzydzieści centymetrów. Przecież za to nikt nam nie zwróci pieniędzy za to ubezpieczenie. Tak samo za powodzie nie dostaliśmy grosza, no bo jak stwierdzili, że to jest spadek, że z góry wszystka woda leci niżej, ci co wyżej mają, dobrze, ci co mieszkają niżej, to niestety ta woda robi koryta z drogi i, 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 i tak zalewa. No i my jesteśmy już tak wyczerpani, każdy nam obiecuje, każdy, nie wiem, nie ma pieniędzy, my powinniśmy, nie, tu każdy dołoży, kto chce. Ale tak dalej być nie może, ludzie, my żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku. Przyjeżdżają rodziny, znajomi mówią, ludzie, gdzie wy mieszkacie? W każdej wsi jest na Płudy, na granicy, na Politów jest szosa, u nas nie ma nic, nie robi się kompletnie nic. Tyle, że się załata dołki, to jest tydzień czasu, do pierwszego deszczu zgadza się. Ale potem jest tragedia po prostu. Tu się nie da żyć na tej ulicy.
Dziękuję Pani. Czy jeszcze, czy Pan burmistrz na, na, na bieżąco?
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Jeśli Państwo pozwolą, to stąd, z tego miejsca będę mówił. Otóż, Szanowna Pani, Szanowni Państwo, właśnie dlatego ten głos jest bardzo potrzebny podczas dzisiejszej sesji również. To jest takie uzasadnienie dla tych działań, które chcę z Państwem, z całą Radą prowadzić. Otóż nie możemy unikać tych trudnych tematów. Ja wiem, jak to wygląda droga taka jak droga polna, bo do niedawna też, zresztą nadal po podobnej drodze jeżdżę, ale wiem, że no, trzeba czekać, no, chociaż Łąkowa w tej chwili akurat do mojej posesji jest wykonana, także, także tutaj za to jestem wdzięczny poprzedniej, poprzedniej ekipie. Natomiast ja jeszcze raz wrócę do tej swojej wypowiedzi wcześniejszej. Otóż właśnie dlatego, żeby wykorzystać tą perspektywę, gdzie będzie prawdopodobnie można uzyskać dotacje na tego rodzaju przedsięwzięcia, jak budowa drogi polnej i innych dróg, bo to nie jest jedyna droga, jest jeszcze wiele innych, które wymagają podobnej interwencji. Ale mówmy teraz o drodze, o ulicy Polnej. Otóż tak, ja myślę, proszę Państwa, że jesteśmy zgodni co do tego, że gdybyśmy mieli zaciągać kredyty na przetrwanie w tym naszym urzędzie miasta, w ogóle w mieście, to, to społecznie nie byłoby w żaden sposób zaakceptowane. Dlatego muszą pójść działania w tym kierunku, aby rzeczywiście wygospodarować takie środki, które będą udziałem własnym w przedsięwzięciach infrastrukturalnych, a szczególnie właśnie jeśli chodzi o budownictwo drogowe. To tak ogólnie powiedziałem. Natomiast jeśli już mówimy o, e, jeśli już mówimy, słaby mam wzrok, ale, ale to tu jest mowa o ulicy Polnej. Moi współpracownicy mi o tym e, podpowiadają. No właśnie, to przedsięwzięcie jest rzeczywiście bardzo kosztowne. Ja budowałem drogi na terenach wiejskich i te sąsiadujące z państwem to są też tereny wiejskie. Natomiast tutaj u państwa występuje potrzeba budowy kanalizacji, więc to jest bardzo poważne przedsięwzięcie, które jest niezwykle kosztowne i sama budowa drogi jest również niezwykle kosztowna. Ale tak jak powiedziałem, właśnie te działania prowadzą do tego, aby uzyskać środki, które pozwolą na zrealizowanie tego zadania i jeszcze wielu innych. Absolutnie ten okres, ten okres dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego musimy wykorzystać w sposób najbardziej racjonalny, mimo tego zadłużenia, jakie występuje. Mam nadzieję, że uporamy się z tym, natomiast też mówię uczciwie, W tym roku o tym mówić nie możemy. Tak, żeby w tym roku były poprowadzone prace, które Państwa usatysfakcjonują.
No.
W tym roku to jest niemożliwe.
Tylko dwa dni w tym roku.
Ja patrzę, ja rozumiem Państwa, patrzę na budżet i nie mogę takiego potwierdzenia tutaj złożyć. Natomiast na pewno nie jest tak, że zaniedbamy tą sprawę. Na pewno nie jest tak, że zapomnieliśmy o całej reszcie Radzynia. Także proszę Państwa, odpowiadam to, czy też mówię o tym w sposób bardzo odpowiedzialny. W tym miesiącu musi być skonstruowany nowy projekt budżetu i nad tym pracować będzie cała Rada. Dlatego też przyjmuję również Państwa postulaty, Państwa troski nie są dla nas obce. Postaramy się sprostać tym wyzwaniom. Na ten czas tylko tyle mogę powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Czy ktoś z państwa radnych? Proszę bardzo, radny Mazurek.
Dziękuję. Akurat ja jestem radnym z terenu ulicy Polnej i tutaj e, chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Trzymamy, panie burmistrzu, za słowo, bo wbrew pozorom powiedział pan dużo. E, może nie najbliższy rok, ale, ale zaraz po tym najbliższym roku my się ustawiamy w kolejkę i ja będę pierwszą osobą, którą, która będzie do pana wydeptywać dróżki o tą Polną, bo faktycznie stan tej drogi jest fatalny. On je, to jest, to jest wszystko doraźnie tam robione i, i to, co pani powiedziała, że tyle pieniędzy, ile zostało już tam wydanych, to, to by można było już sporo zrobić. W poprzedniej kadencji wielokrotnie na ten temat zabierałem głos i jak grochem o ścianę to wszystko wyglądało. Ja mam nadzieję, teraz już mamy inną rzeczywistość, ja jestem powiedzmy w tej grupie, która, która coś będzie decydować i, i tu pani, jak i wszystkim mieszkańcom ulicy Polnej mogę obiecać, że, że na pewno nie pozostawimy tego tematu. Rzeczywistość jaka jest, słyszeliśmy, musimy uzbroić się trochę w cierpliwość. Tyle czasu już Państwo jakby wytrzymali, to myślę ten rok to już nie będzie większa różnica, ale ulica Polna ustawia się w pierwszym rzędzie ulic, które moim zdaniem, mam nadzieję zdaniem burmistrza, wymagają budowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę pani radna.
To ja w takim e, układzie chciałabym e, zwrócić uwagę na jedną rzecz. Ja rozumiem, że musimy zaciskać pasa, bo jest deficyt budżetowy. Ale mam nadzieję, że nie będzie to okres stagnacji, takiego zaciskania pasa przez okres czterech lat. Właśnie z nadzieją na te inwestycje, jak na ulicy Polnej. Ja niejednokrotnie jeżdżę tą ulicą i rzeczywiście potwierdzam i bardzo współczuję. I teraz tak, pan burmistrz wspomniał o mm, dotacjach, prawda, które są przewidziane na rok dwa tysiące trzynasty dwa tysiące dwudziesty. Wobec tego mam taką nadzieję, że po zrównoważeniu budżetu i, i też mam nadzieję, że nie będzie to trwało lat cztery, znajdą się pieniądze, bo na każdą inwestycję ten wkład własny musi być, prawda? Mam nadzieję, że będą zintensyfikowane działania zmierzające do pozyskiwania środków zewnętrznych. Czyli tutaj y, pole do popisu dla zespołu, który będzie pisał dobre projekty. To po pierwsze. Po drugie, ja idąc tropem ulicy Polnej, może nie jest aż tak stan krytyczny w mojej ulicy, na której ja mieszkam, ale po to się tutaj znalazłam, że też będę wydeptywać ścieżki do pana burmistrza wzorem radnego Mazurka w celu budowy chodnika na ulicy Podlaskiej. I nie odpuszczę tego tematu, dlatego że jest to długa ulica, jak Państwo wiecie, może niestety peryferyjna, na granicy miasta, ale, ale nie mająca chodnika i bardzo stara ulica, zaznaczam, jedna ze starszych ulic w Radzyniu. I żal mi naprawdę i boję się o bezpieczeństwo dzieci, które idą tą ulicą i, i praktycznie asfaltem do szkoły. I wierzcie mi Państwo, sama doświadczam tego bardzo przykrego doświadczenia, tego, nie wiem jak to określić, w momencie, kiedy idę tą ulicą i jest odśnieżony, tak jak teraz, przy metrowym nawet, przy metrowych zaspach, środek ulicy, a z tyłu jedzie samochód. I nie wiem, czy ten samochód nie wpadnie za chwilę w poślizg i czy nie skończę życia w, w tym momencie. Często się to zdarza, idąc w niedzielę ulicą spokojnie, w cudzysłowie spokojnie, do kościoła. I tak jak powiedziałam, takich inwestycji jest dużo i każdy z nas mógłby się upomnieć o coś właśnie takiego. I myślę, że to zaciskanie, jeszcze raz podkreślam, to zaciskanie pasa nie skończy się, znaczy mam nadzieję, że nie będzie trwało cztery lata. I że yy, Radzyń pomimo wszystko będzie się rozwijał. Czyli maksymalnie zintensyfikuje pracę nad pozyskiwaniem środków unijnych, ale niestety będzie musiał znaleźć pieniądze na wkłady własne. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, punkt wolne wnioski, informacje. Jest to taki punkt tradycyjny. W każdej sesji się znajduje, natomiast prosiłbym Państwa, aby właśnie formułować wnioski w sposób zwięzły. Nie chciałem przerywać komukolwiek i nie będę przerywał, jeśli ktoś będzie zabierał w tym punkcie głos. Natomiast mamy wiele możliwości, Szanowni Państwo, aby wiele spraw poruszać, aczkolwiek jeśli ktoś ma taką potrzebę lub ktoś z Państwa wyborców lub mieszkańców prosił o zabranie głosu w tym punkcie, oczywiście nie mogę mieć nic przeciwko temu. Natomiast, Szanowni Państwo, tak jak Pan Burmistrz powiedział, czeka nas uchwalenie budżetu na rok dwa tysiące piętnasty. Ten rok jest to rok wyjątkowy, bo jest to zmiana w samorządzie składu osobowego samorządu, jak również zmiany na stanowisku burmistrza miasta. Podobnie dzieje się w sąsiednich samorządach, z którymi współpracujemy. Mam tu na myśli samorząd powiatowy. Część spraw mamy wspólnych, chociażby ulica Podlaska i ten chodnik, o której pani radna mówiła, jest to droga powiatowa i tutaj jeden samorząd w tej sprawie nic nie podoła. Natomiast jest to zadanie przynajmniej wspólne, bądź zadanie powiatowe, bo jest to droga powiatowa.
Szanowni Państwo, dostaliśmy, każdy z nas otrzymał projekt budżetu, który został przygotowany przez ustępującego burmistrza miasta, pana Witolda Kowalczyka. Musimy w miesiącu styczniu przepracować ten budżet w sposób taki, abyśmy do końca stycznia ten budżet uchwalili. W związku z tym czeka nas wiele pracy. Tutaj na wszystkich komisjach, które mamy powołane w naszym samorządzie, każda z osobna będzie zajmować się w zależności od tego, jaka jest tematyka tej komisji, jakąś częścią tego budżetu. Będziemy mieli szansę jakby tam swoje uwagi i wnioski składać. Chciałbym tylko informacyjnie dopowiedzieć w tym punkcie, że sesje Rady Miasta dotychczas wypadało tak, że były w poniedziałki, natomiast dwie były to sesje jakby zwołane przez komisarza wyborczego. Dzisiaj pierwsza sesja, która była przeze mnie zwołana, również została zwołana w poniedziałek, ale z uwagi na to tylko, że mamy prawie koniec roku i ta sesja po prostu w innym terminie byłaby niemożliwa, powiedzmy pojutrze. W związku z tym chciałem powiedzieć, że prawdopodobnie sesje Rady Miasta, skonsultuję to oczywiście z zastępcami, będą odbywać się w czwartki, czwartki w godzinach popołudniowych. Także Państwo sobie na spokojnie, prawdopodobnie będzie to również jakby ostatni czwartek w miesiącu, natomiast z pracy jakby i potrzeb Urzędu Miasta, z podejmowania pewnych uchwał, po prostu wyniknie dokładnie, czy to będzie ostatni czwartek, czy przedostatni, także tutaj to sprecyzujemy. Ale tak sobie należy planować swoją pracę zawodową, ewentualnie inne jakieś wyjazdy dłuższe, aby po prostu sesje teoretycznie będą w drugiej połowie każdego miesiąca w czwartki i wiele na to wskazuje, że w godzinach popołudniowych. Nie chcę tu w wolnych wnioskach zgłaszać wiele innych tam spraw związanych również z drogami i tak dalej, bo w tym czasie wszyscy Państwo radni są właśnie po, po zatrzepieniu swoich informacji, zaczerpnięciu od właśnie od mieszkańców. Jesteśmy świeżo po spotkaniach w terenie i tutaj mamy również zgodnie z naszym statutem dyżury radnych. Myślę, że te dyżury, o których tutaj jakby tak przeczytałem z kalendarza wynikające, będą jedną z form kontaktu z mieszkańcami miasta, z tym, że Sądzę, że trzeba coś wymyśleć, żeby mieszkańcy wiedzieli, że takie dyżury są, żeby mogli właśnie na tych dyżurach składać wnioski do radnych. My, jeśli jesteśmy wybrani radnymi w okręgu piątym, dziesiątym, pierwszym, to nie oznacza, że jesteśmy radnymi tylko w tym okręgu. Każdy z Państwa jest radnym w całym mieście. Także wszystkie sprawy są ważne dla każdego z nas, czy to jest ulica Polna, czy Budowlanych, czy inna. I po prostu postaramy się wybrać najlepsze rozwiązania przy tym budżecie, który na przyszły rok będziemy chcieli uchwalić na zakończenie miesiąca stycznia, aby pilne problemy, również te inwestycyjne, po prostu przynajmniej w fazie projektowej, jeśli są nie zaczynane, rozpocząć. Szanowni Państwo, chciałbym również udzielić głosu, bo punkt zakończenia obrad się zbliża, tam ostatecznie kilka słów. Z tego co widziałem, jeszcze zgłaszali się do głosu radni Wierzchowski. Czy ktoś z Państwa radnych oprócz Pana Darka chciałby zabrać głos, bo chcę jakby pokierunkować dalsze udzielanie głosu. Czy jeszcze ktoś oprócz Darka? Nie widzę. Proszę bardzo, Pan Darek, potem mieszkaniec Pan Kazimierz.
Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Chciałem złożyć wniosek na ręce Pana Burmistrza dotyczący sprawy no już sprzed dokładnie prawie dwóch lat, z dwa tysiące trzynastego roku, sprawy, którą konsultowałem z radnym Kubą Jakubowskim, z racji takiej, że był on nauczycielem i jest w Komisji Oświaty. Mam nadzieję, że wniosek mój zostanie skierowany do komisji, na to liczę, Panie Burmistrzu. A sprawa dotyczy, sprawa dotyczy uchwały z dwa tysiące trzynastego roku, która mówi o obniżeniu dodatków wynagrodzeń dla nauczycieli. Moim zdaniem uważam, że ta sprawa była, zresztą wielokrotnie konsultowałem ją z panią skarbnik, uważam, że te obniżki nie wpłynęły w żaden sposób z korzyścią, tak, tak jak był taki zamiar dla Urzędu Miasta, bo no, takowe założenie było. Przypomnę, że w dwa tysiące czternastym roku w styczniu dopłaty, za, dopłaty wyrównawcze dla nauczycieli, którzy są podlegli, pracują w szkołach podległych pod Urząd Miasta, wyniosły sześćdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast w tej chwili z informacji, którą posiadam, te dopłaty po obniżeniu tych dodatków zwiększyły się do stu dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Jest to no, dosyć duża różnica.
Mój wniosek jest taki. Wnoszę o uchylenie uchwały nr trzydzieści dziewięć na dwieście jedenaście łamane na trzynaście z trzydziestego grudnia dwa tysiące trzynastego roku w części dotyczącej obniżenia dodatków dla nauczycieli. Tutaj gwarantuję, że te dodatki nie będę, bo może zbyt, zbyt dużo w tej chwili mówił, bo to jest też dosyć zagmatwana sprawa. Natomiast gwarantuję, że uchylenie tej uchwały i podjęcie na nowo rozmów, oczywiście przy obecności pani skarbnik i moim zdaniem przy obecności dowolnego dyrektora szkoły podstawowej bądź gimnazjum z Radzynia, nie zmieni naszego budżetu, który jest, no, tak jak, tak jak słychać, cienki, nawet o jeden grosz. Nie zmieni się budżet i nie wpłynie negatywnie no, na jego obniżenie.
Dziękuję, panie Darku. Myślę, że wniosek jest zapisany. Pan sekretarz notuje wszystkie wnioski i będzie przekazany do stosownej komisji. Panie Kazimierzu, z uwagi na to, że się ściemnia, prosimy o w miarę sprawne zabranie głosu. Czyli w miarę, w miarę krótkie.
Szanowni Państwo, źle bym się czuł, gdyby przy, pod koniec roku, będąc na sesji, żebym nie zabrał głosu. Na jednej z sesji tej kadencji minionej wnosiłem, że zasadnym byłoby nie robić sesji o, o ósmej, bo radnych w większości urzędnicy byli, bo tam właśnie stanowiska były puste, ludzie przychodzili i te stanowiska wydrukowali i tak dalej. I w związku z tym, że dzisiaj nastąpiło, że sesja odbywa się po godzinach, chciałbym serdecznie za to nowemu przewodniczącemu podziękować, że ten wniosek został uszanowany i zgodnie z zapowiedzią słyszę, że tak to będzie. Uważam, że to jest właściwy wniosek, właściwa decyzja i najlepiej dowodząca dzisiejsza sesja. Nikt nie wychodzi, z ciekawością słucha. Jednocześnie niech mi wolno będzie w imieniu słuchaczy tu licznie zebranych, poza radnymi, podziękować także panu burmistrzowi za interesującą informację, wykazującą energię w działaniu i taką Radzyniowi potrzeba. Jeżeli jestem przy głosie, niech mi wolno będzie również prosić pana burmistrza, ażeby pan za wszelką cenę ograniczył sprzedawanie mieszkań, mieszkań w blokach dla osób, które urządzają swoje tam prywatny handel. W moim przypadku bloku to ma miejsce. W związku z tym nastraszono mnie i sądzę mi się straszyć, że moja piwnica jest wspólna, wspólna, więc pan Pruchnicki, bo o nim mowa, sobie ma prawo takie zezwolenie od starostwa dostał. Ja już od sierpnia walczę, żeby nie, po dzień dzisiejszy nie ma odpowiedzi pozytywnej o anulowaniu tej uchwały. Oszukano konserwatora, że wspólnota poparła, a on, będąc przewodniczącym do siódmego listopada, wykorzystywał tę funkcję, że wspólnota. I w związku z tym trzydzieści pięć procent tylko wyraziło na to zgodę, żeby go poprzeć, a nie prywatnie. W związku z tym, ponieważ panu, panu staroście nie było spotkania, dałem pytanie, czy pan będzie tolerował, znaczy sprzedawanie mieszkań za handel i usług. Oczywiście pan ówczesny i dzisiejszy starosta, kandydat na burmistrza, zdecydowanie nie odpowiedział. Ale myślę, że pan burmistrz będzie, podobnie jak pan Kowalczyk, poprzedni burmistrz, był za mną i poparł moją uwagę, nie pozwolił na to, żeby właśnie takie rzeczy mogły mieć miejsce. Natomiast jeżeli jestem przy głosie, niech mi wolno będzie zakomunikować. Tak się składa, że dwadzieścia pięć lat działam w Orlencji Pokolenia. W tym roku, w przyszłym dwudziestopięciolecie i ja będę zdecydowanie przekazał władze. Będzie wielkie spotkanie z udziałem posłów i innych władz. Myślę, że na sesji jeszcze zapowiedzianej w styczniu dokładnie powiem o dacie i gorąco prosił tutaj szanownych radnych i władze o udział w tej właśnie sesji, bo również i pięciolecie Związku Weteranów i Rezerwistów Wojska, którego byłem członkiem przez cztery lata zarządu głównego, chcieliśmy potraktować. Społeczne działanie, ale ono jest też niezbędne.
Dziękuję bardzo, panie Kazimierzu, za informację, za zaproszenie.
Dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, zbliżamy się nieuchronnie do y, ostatniego punktu, y, czyli jedenastego.
No i życzenia w nowy rok najlepsze.
Niemniej jednak, zanim zamknę obrady, y, chciałbym y, w imieniu y, swoim skorzystać z okazji i złożyć jeszcze raz y, mieszkańcom naszego miasta najlepsze życzenia z okazji zbliżającego się nowego dwa tysiące piętnastego roku. Chciałbym życzyć wszystkim pracownikom Urzędu Miasta, jednostkom, jednostek podległych, abyście z optymizmem patrzyli w przyszłość, abyście byli pewni swego losu, Chciałbym życzyć dobrej kondycji firmom radzyńskim, zarówno tym samorządowym, jak również tym, które zajmują się wytwarzaniem. Mam na myśli tutaj firmy wiodące typu Spomlek, Braun, firmy cukiernicze i inne. To dzięki Państwa zaangażowaniu w rozwój tych firm nasi mieszkańcy mają miejsca pracy, a my jako Rada możemy chociażby zrealizować część wniosków zgłaszanych przez mieszkańców. Szanowni Państwo, wszystkiego najlepszego w przyszłym dwa tysiące piętnastym roku. Państwa radnych chciałbym na krótko i Pana Burmistrza, Panią Skarbnik, Pana Sekretarza zaprosić na krótkie spotkanie po sesji do Biura Rady. Zamykam trzecią sesję Rady Miasta. Dziękuję bardzo.